No siemanko, siemanko, dzisiaj wielki rewanż, wielkie starcie tytanów, jest ze mną DMG Poland, siemanko.
Witam serdecznie.
No i kręcimy, będziemy tutaj się bić, ja muszę wziąć z nim rewanż za poprzedni pojedynek, gdzie zgnoił mnie jak Petsona. Jestem przygotowany psychicznie, fizycznie, mentalnie i finansowo na to, żeby teraz oskubać DMG do zera. Czy masz gotową bitewkę, stary?
Jasne, że tak.
No to
Tu w ogóle widziałem, że zmienili szatę graficzną, bo teraz jest jakoś inaczej to wygląda.
widziałem też. No i kurde, mi się podoba nawet. Tylko ciężko się przyzwyczaić.
No koszt bitwy jest po lewej stronie, a wiesz, ja zawsze kamerkę mam po prawej, to jest idealnie.
No, no, no.
A, właśnie do bitwy, kurwa.
No dobra. O Boże, kurde, patrzę tylko jak na ciebie nie dajesz czesterków, to jestem w szoku.
No bo te skrzynki są nowe i one na buście mają 7%.
No, uuu, dziękuję bardzo.
O.
O ja pierdzielę, ty, jakby to jeszcze złotem tutaj dało, to bogactwo.
No coś tam ci poszło. Nie no, złote to...
O ja pierdolę, co tu się dzieje?
A. <laughs> No bo masz...
Czym?
To są skrzynki wyjątkowe, one na buście mają najwięcej procent.
O. Ty, kurwa, o co tu chodzi?
<laughs>
No ja mam chyba podkręcony drop, panie kolego. Dawaj jeszcze jeden, kurwa, bo nie uwierzę w to. Co tu się dzieje?
Tu w ogóle Pandory lecą za 80 koła.
O kurwa, ty już czwarty, co to jest za akaczyk?
O!
Aha, dobra, to nie jakiś drogi.
Nowy, nowy, nowy jest.
Ty, no nie, no to jest kurwa jakaś chora, chora skrzynka. Dzisiaj otwieramy tylko ją.
W chuj dobra ona jest.
O kurwa, jest.
No proszę, gratulacje, gratulacje.
Proszę bardzo, ile? No ale dobra, fajnie. O, ale do kurde, ty czemu nie powiedziałeś mi wcześniej o tych skrzynkach?
No bo ja się do od widzów dowiedziałem dopiero wczoraj, bo mi powiedzieli, że w ogóle, nie wiem, bo na Jesterze ona ma chyba z 3% szans, a na buście ma 7%, czyli jest dwa razy lepsza na buście.
Ona jest zbugowana? No. No to... What the fuck, ale co oni tu...
Nie wiem, dawaj taką samą, znaczy możesz podobno zrobić z tych skrzynek też.
No czekaj, no nie, no kopiuję ją. Kurde, tak jak leci tak często, tak drogo i złoto, no to kurwa underdoga dawać to tak riski. Ale dobra.
Nie, no to bardzo dobrze.
Zaryzykuję.
Kurwa, kupił wilka.
No, masz już, kurwa, teraz ty, no ale jestem w szoku normalnie.
To jest dobre, to jest dobre.
7%, kurwa. Okej.
Zerknij sobie potem na nią tam osobno.
Zerknę sobie, no. Zobaczę i a jak ci się podoba ta, kurwa, nowa Haribo?
Jaka Haribo.
No ta, kurwa, niedźwiedź bąbelkowy.
A wiem, która, no klocek.
Klocek? No kurwa, ja dzisiaj tak...
Klocek.
Kurwa, nie, to jest underdog. Taki ładny nożyk, kurwa, musisz coś dropnąć, DMG.
A teraz dopiero spojrzałem, że to underdog.
Fuck. A mówiłem, żeby nie grać underdoga i się kurwa wyjebałem teraz tym underdogiem. O.
A co to w ogóle za skrzynka to?
O, shit.
A, bo to ta.
O kurwa.
Wygrałem.
No, kurde, ładnie sypie. O kurwa, dzisiaj sypie ładnie.
Dwie dobre bitwy, no to ładnie zrobiłeś.
Ale muszę luknąć. 3,5%, a w buście... O kurwa, 7,5% to faktycznie.
No.
Lol, widzowie, to jest kurwa jakiś bóg jak chuj, ale póki jest, to korzystajcie, nie?
Jedyna...
No póki co ta skrzynka jest najbardziej żylasta, nie? I właśnie ona też jest w miarę tania i na buście i dobre rzeczy lecą, więc gicior.
Nie no. To dawaj ją, kurwa, molestujemy ją na pełnej.
Nexcik?
No a jak?
Robić?
No rób, ja czekam, czekam. Ja pierdzielę.
No dobra, ale to też te kursaki wezmę, ale ich mniej trochę.
Przeklęta skrzynia, a taka, kurwa, OP. Ej, no będzie mi jej brakowało. <laughs> Za kurwa parę dni, jak event się skończy.
Jeszcze wezmę Lovely Case'a. Zapraszam, zapraszam. Ale przeciwko, przeciwko.
Kurwa, coraz drożej. Coraz drożej.
Ktoś musi wygrać.
No ja tutaj liczę tylko i wyłącznie na zwycięstwo, tak? To ma być kurwa konkretny rewanż, dodaj te boty, bo cię kurwa zaraz trzepnę.
Ja wezmę sobie samą, bo lepiej dropi. A to jest underdog.
No kurwa.
No więc może wygrasz dzięki temu, wiesz.
Wiem, dlatego kurwa to jest najgorsze. No jakbyście zaczęli od złotych itemków, to bym was kochał, nie? <laughs>
<laughs>
Purity.
Oligarch. Jakbyś trafił takiego Factory New StatTrak, to zostaw go.
Ale brzydki. Okej.
Bo on jest rzadki, on ma 19 takich jest na świecie.
Okay. No to kurwa.
A on jest w miarę tani jeszcze.
Nie no kurwa! Co to ma być?
Bardzo ładnie.
Ale ustawiona bitwa. No już przegraliśmy, no to co to kurwa?
Te kursy mało dały.
Chociaż te kurwa nożyki, no ta.
No masz jeden, jest git.
No jest taki piękny, obrzydliwy.
<laughs> A ten też nie jest drogi, spokojnie.
O! No proszę. Jak to nie? Proszę bardzo, 2,5.
O kurwa.
Dawaj jeszcze naklejeczkę. O nie, Katowice, kurwa, no!
<laughs> No, dzięki.
Ja dlaczego ja? Dlaczego ja? Nie mogłeś tego zrobić, kurwa, w trybie normalnym, bez botów?
No teraz se możesz zrobić, tak?
Ja.
Teraz twoja kolej.
Moja kolej. Ja pierdzielę, ale wydymany. Za trójeczkę. I też 2 na 2 zrobię w underdogu, dobrze.
Bo na trzech możesz też, nie?
Mogę, ale kurde, nie będziesz mi mówił na razie, jak mam grać.
<laughs> Na razie jest 2 na 2.
<laughs> Czekaj, jakiego ja bota miałem?
Ty miałeś jakiegoś gównianego ci dałem.
Dobra, to ja sobie wezmę Rosso. Kurwa masz. Biorę z wami rewanż, kurwa. Bracia wiaderko.
No i klasa. Pamiętaj, że to... A nie, to underdog.
Pamiętaj, że to underdog, no właśnie. Flakowato. Kurwa, tylko trzy te, kurde, przeklęte skrzynki to może nie oddać.
No trochę mało ich, no.
No, mało, mało, ale i tak jestem pozytywnie zaskoczony. No mało, ale drogo chyba.
One przy 10 zajebiście dały.
Uuu. No, to kurwa trzeba powtórzyć chyba, tak jak się za... O, ale gówno poleciało.
Ale żeś kloszarda nasmażył, ja pierdolę.
O, ale klocek. Przekombinowane, to chyba te boosty już lepsze, kurwa. Dobra, kolejna bitewka. Ja sobie usiądę na środeczku obok DMG, a czemu by nie?
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Masz i samu.
Dawaj samo, kurwa. Ty, on i ja. I wygram ja. O ja pierdolę.
Chyba wygra już. A nie, gówno dropnął.
Ojej, ale flaczek, ale flaczek.
O Boże, no ty!
<laughs>
Zobacz, on miał 3 w ogóle pod rząd, nie? Jaki to jest bot zapiziały, to ja pierdolę. Nie mam pytań.
No ale na razie dwa flaki dropnął, tu da się, wiesz.
No, dwa flaki, ale mentalnie już kurwa psycha siada.
Te ostatnie dwie skrzynki są więcej warte niż to, co on ma.
O kurde, dlaczego przeleciałaś? To może być zdrowie.
Kurde, kiepowo, na początku dobrze dało, nie?
No. Ta, już się wystrzelała ta skrzynka. Okej. Chyba ty. Kurwa, no jest szansa jeszcze, no, liznąć.
Tak.
I uwaga, hola dawaj na środku. I nie wiem.
Chuja tam.
Kurwa, jeszcze wygram, no nie!
O, moje! <laughs>
Ty jesteś, kurwa, naprawdę ustawiacz, nie, no kurwa mać.
Kwestia doświadczenia, wiesz?
Nie, to jest kwestia podkręconego dropu. Kurwa.
No wiadomo, dobra, odpalaj, nakręć tego lasta.
Ja pierdzielę, no to jest kurwa żarcik. Ja gram kurwa Olina, ja gram Olina.
Obrzydliwca takiego. Chuja tam nie zagrała Zielina.
No kurwa.
A, no dobra, no to czyli rozumiem, że nie będziesz płakać, tak? Po tej bitwie?
No będę płakał, ale ja będę płakał ze zwycięstwa, stary. No 9400, kurwa, wjechałem tutaj na pełnej piździe, nie? I to jest standardowy tryb.
<laughs>
Kurwa, mogłem w sumie wziąć to na 4, to by więcej było do zdobycia kasy.
O Jezu, jeszcze ten frostbite obrzydliwy.
Czemu obrzydliwe? Te 4 są na...
Tam nic nie leci.
To nie leci, kurwa, dobra, zobaczysz, te glowsy mi polecą i kurwa pożyczę ci je na zimę, jak będziesz chciał.
A, to takich to ja nie chcę nawet, co tam lecą.
I później, i wcześniej poleci hol, to dam ci podtrzymać. Ja pierdolę.
Ty, jak coś, to już 4 skrzynki minęły, nie?
Wiem, kurwa, jest gówno. Jest gówno. O Boże. Czemu ja kręcę takie gówna? I teraz musi uratować ta skrzynka.
Def.
No, uratowała, kurwa. Gówno uratowałaś.
Ja pierdolę, to nawet nie jest do...
O, je, dziękuję bardzo, kurwa.
O! Moje!
Ej, jak? Ty, no ale...
<laughs>
<laughs> Nie! Coś ty...
Mogę ci pożyczyć te rękawiczki potem.
<laughs> Pożyczę je z chęcią.
Jak chciałeś na zimę.
Ale się podnieciłem, bo zobaczyłem nóż u siebie. Kurwa, no nie, ta skrzynka nie oddaje, nie, ta skrzynka nie oddaje, tak?
No dobra, ta skrzynka była dobra nawet, no nawet była dobra.
Ja pierdolę. A tak mi chodziło po głowie dać underdoga.
No bliknę ci tą końcówkę te 4,82, jak będziesz chciał.
60 koła. Nie, to bliknij mi kurwa te rękawiczki na konto w ogóle.
<laughs> A bliknąć na konto.
Ja. No to bliknij na konto, no. To tam do równego, czyli 40 możesz mi bliknąć.
No. O, będzie blikowane, wiadomo.
Kurwa. Ja pierdolę, ale... No i chuj, 2-0. Miałem ja cię porobić, tak fajnie się zaczęło, a ty mnie porobiłeś znowu.
Ty no poprawiłeś mój budżet, wiesz, bo ostatnio się ujemniaczkiem byłem, a teraz kurde z powrotem wracam.
Ja muszę się zastanowić grubo, czy będziemy toczyć trzeci pojedynek, bo kurwa, ja wychodzę zawsze na...
Koniecznie.
Koniecznie, koniecznie, tak.
Koniecznie.
No dobra, no to by było na tyle, widzowie. No, zrobił mnie znowu jak kurwa dzieciaka w przedszkolu. Trzeci pojedynek niebawem, podejrzewam. Co, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, nara DMG.
Elo!